Trzy nowe firmy w najbliższym czasie rozpoczną swoją działalność w specjalnej strefie gospodarczej Vistula Park. Będą to przedsiębiorstwa zajmujące się branżą drzewną, spożywczą oraz myjnie dla samochodów ciężarowych. Co bardzo istotne, dzięki pojawieniu się nowych inwestorów przewiduje się utworzenie kilkunastu miejsc pracy.
Obecnie na Vistuli Park rozpoczęły budowę trzy firmy, które już wcześniej podpisały z nami umowę dzierżawy. Jest to firma związana z przetwórstwem drzewnym, również firma związana z przetwórstwem spożywczym, jak i myjnia samochodowa dla samochodów ciężarowych.
Kiedy można się spodziewać ukończenia tych prac i rozpoczęcia działalności tych firm?
Firmy te mają czas do końca dwa tysiące dwunastego roku na zakończenie swojej inwestycji i rozpoczęcia działalności na obszarze Vistula Park.
Ile miejsc pracy nowych można się spodziewać?
W tych firmach można się spodziewać około piętnastu miejsc pracy.
Jednak trzy nowe przedsiębiorstwa, które wkrótce rozpoczną działalność gospodarczą, to nie jedyne firmy, jakie powstaną na terenie Vistuli Park. W najbliższym czasie możemy spodziewać się podpisania umów z kolejnymi zakładami.
Gmina Świecie cały czas prowadzi rozmowy z potencjalnymi inwestorami. Obecnie jesteśmy w trakcie zaawansowanych rozmów z pięcioma firmami. Są to firmy z branży transportowej, z branży poligraficznej, z branży recyklingu odpadów przemysłowych, z przetwórstwa drzewnego, jak również jest to firma związana z budową spopielarni zwłok.
Jeśli udałoby się doprowadzić do podpisania umowy i rozpoczęcia działalności tych firm, o ile nowych miejsc pracy wtedy wzrosłaby ta liczba?
O tym jeszcze nie możemy mówić, ponieważ nie wiemy, czy dojdzie do finalizacji tych umów, wobec czego no, nie możemy przeliczać miejsc pracy na dzień dzisiejszy.
Do największych udogodnień dla przedsiębiorców chcących prowadzić działalność gospodarczą na terenie Vistuli Park należą ulgi od podatku nieruchomości oraz gotowy pod budowę i uzbrojony teren.
Firmy, które zdecydują się zrealizować swoją inwestycję na obszarze Vistuli Park, mają zagwarantowane obniżone podatki związane z płaceniem podatku od nieruchomości, jak również mają ulgi wynikające z tytułu utworzenia nowych miejsc pracy i zatrudniania nowych osób do pracy. Również firmy mogą liczyć na zwolnienie z płacenia czynszu dzierżawnego przez pierwszy okres trwania umowy, z tego względu, że ten pierwszy rok jest przyznany firmom na przygotowanie swojej inwestycji i wobec powyższego nie chcemy obciążać ich kosztami dzierżawy. Jak również firmy te mogą liczyć na dostęp do wszystkich mediów i sieci, ponieważ jest to strefa w pełni uzbrojona, jak i również posiadająca dobry dostęp komunikacyjny.
Na terenie specjalnej strefy gospodarczej Vistula Park umowę dzierżawy ma podpisanych piętnaście firm, z czego siedem z nich rozpoczęło już działalność gospodarczą. Zatrudniają one łącznie sto dziesięć osób.